Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy, witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Marian Zembala, jestem kardiochirurgiem, transplantologiem, następcą profesora Religi w Zabrzu i wieloletnim dyrektorem Śląskiego Centrum Chorób Serca w Zabrzu. Tego szpitala, który jest uważany dzisiaj i słusznie za wiodący, za czołowy w Polsce szpital kardiologiczno-kardiochirurgiczny w obszarze medycyny sercowo-naczyniowej. Jesteśmy z tego bardzo dumni. To zasługa przede wszystkim ludzi, którzy przez lata tworzyli tę markę i dzisiaj ten ośrodek jest znany nie tylko w Polsce, ale i w Europie. Cieszymy się bardzo, że jesteśmy ośrodkiem akademickim, to znaczy wiele oddziałów klinicznych znajdujących się w Śląskim Centrum, powiem większość oddziałów kardiologii, diabetologii, kardiochirurgii, transplantologii, chirurgii naczyniowej. To są oddziały kliniczne należące do Śląskiego Uniwersytetu Medycznego. Drodzy Państwo, jesteśmy społecznością akademicką. My, nauczyciele akademiccy, mówię to z dumą, którym bardzo zależy, powtórzę jeszcze raz, wyjątkowo zależy, aby młodzi lekarze, a więc studenci naszej uczelni, lekarze, pielęgniarki, ratownicy, diagności laboratoryjni, byli jak najlepiej wyszkoleni, aby wkraczali w zawodowe życie z dużym bagażem doświadczeń, zarówno klinicznych, jak i teoretycznych, aby byli dobrymi lekarzami, aby mieli poczucie satysfakcji i dumy, że są absolwentami Śląskiego Uniwersytetu Medycznego. Drodzy Państwo, czas pandemii trochę nas wszystkich zmienił, pozamykał w pomieszczeniach i oczywiście nie możemy zatrzymać czasu, bo choroby przebiegają i mogę powiedzieć z dumą, jako dyrektor Śląskiego Centrum, że nawet w trudnym czasie pandemii ten szpital był czołowym szpitalem, który w medycynie specjalistycznej w Polsce odniósł nadrzędną rolę, bo jeżeli kardiolodzy, kardiochirurdzy wykonali prawie 2000 operacji serca u dorosłych i dzieci, to czapki z głowy, jesteśmy z tego powodu dumni i cieszymy się. Drodzy Państwo, rozpoczynacie kolejny rok akademicki, czyli coraz bliżej do szczęśliwego finału, kiedy dostaniecie tytuł lekarza medycyny Stomatologii, analityki, ratownictwa i będziecie wkraczali w dorosłe zawodowe życie. Chcę wam powiedzieć, że troską uczelni, ale i nas, nauczycieli akademickich, aby was jak najbardziej, najlepiej wyszkolić. W związku z tym chcę wam powiedzieć, że nowy rektor, który profesor Tomasz Szczepański i nowe władze uczelni, którym gratulujemy, wierzymy, że z ich konkretną pomocą zostaną spełnione nie tylko zobowiązania, które składali, kiedy starali się o tę zaszczytną funkcję rektorów, prorektorów, ale także zależy nam bardzo i życzmy im, aby w czasie ich działania poziom, jakość kształcenia, marka, wyniki Śląskiego Uniwersytetu Medycznego były na tyle dobre, że nasz uniwersytet przeniósł się do czołówki uniwersytetów medycznych w Polsce. Czy jest to możliwe? Oczywiście, że tak. Pamiętajcie, ten uniwersytet, Śląski Uniwersytet Medyczny, ma wielkich, wielkich patronów, wielkie giganty polskiej medycyny. Profesor Franciszek Kokot, profesor Herman, profesor Zbigniew Religa, profesor Pasyk, wielu, wielu innych, którzy dzisiaj są dumą i siłą medycyny, a my, ich następcy, się bardzo staramy. W związku z tym chcę powiedzieć, że na podstawie decyzji rektora z 9 września ten dokument na stronie internetowej Śląskiego Centrum Państwo możecie przeczytać i proszę przeczytać. Bardzo starannie informuję w nim i szczegółowo, jakie ograniczenia związane są z czasem pandemii. Innymi słowy, jak możemy w sposób bezpieczny zachować kompromis rozsądny między bezpieczeństwem chorych, bo ono jest najważniejsze. Pamiętajcie, najważniejsi są chorzy. A ponieważ w naszym szpitalu, w Śląskim Centrum Chorób Serca, są chorzy z całego kraju, w tym bardzo duża grupa chorych po transplantacjach serca i płuc, gdzie jesteśmy mistrzami nie tylko w Polsce, ale w czołówce Europy. Mówię o tym z dumą i to jest zasługa następców profesora Religi, a więc moja i mojego znakomitego zespołu docentów Michała Zembali, docenta Chrapkowicza, docenta Pacholewicza, docenta Pawlaka, docenta Ochmana. Mówię to z dumą i z wielkim szacunkiem wobec moich kolegów, którzy walczą, aby to dzieło rozwijać. Drodzy Państwo, Z przyjemnością powiem, że dzięki działaniom władz dziekańskich Wydziału Zabrzańskiego, pani dziekan Żywiec, pani dziekan Grzance, którym bardzo dziękuję, bardzo szczegółowo omówiliśmy warunki szkolenia w Śląskim Centrum. Rektor wyraźnie wskazał na tak zwany tryb mieszany, to znaczy będziecie Państwo korzystać maksymalnie ile się da ze szkolenia drogą online, do czego bardzo zachęcam, zwłaszcza że mamy starannie przygotowane zarówno my, kardiolodzy, jak i kardiochirurdzy, transplantolodzy, diabetolodzy i wszyscy w Śląskim Centrum zaplecze filmów dokumentacyjnych, edukacyjnych. I jeszcze jedna uwaga. Proszę Państwa, to nie przypadek, że studenci Śląskiego Uniwersytetu Medycznego, którzy jeszcze niedawno, 6-8 lat temu w egzaminie LEP-u byli na wogonie polskim, co było dyshonorem dla nas, od 2 lat są wśród 4-5 najlepszych uniwersytetów medycznych w Polsce. To jest zasługa studentów ambitnych, coraz bardziej ambitnych i nauczycieli, ale także nas. Poświęciliśmy olbrzymi wysiłek, aby tak szkolić was, drodzy studenci, abyście u nas w Śląskim Centrum Chorób Serca, w miejscu, gdzie tkwi filar Wydziału Zabrzańskiego, bez tych klinik posadowionych w Śląskim Centrum, Wydział praktycznie Zabrzański by był bardzo ograniczony, żeby nie powiedzieć, zupełnie nie miałby szans być w tej pozycji, w tym miejscu, w którym dzisiaj jest. I chcę to wyraźnie i z dumą podkreślić. I robimy wszystko, aby tak dalej było. Drodzy Państwo, będziemy uczyć się w trybie stacjonarnym, w wąskich grupach, ale co jest szczególną cechą zabrzańskiej edukacji? Będziecie korzystać z wszystkich sal seminaryjnych i dostępnych miejsc, a mamy ich wiele, które bardzo ułatwiają proces kształcenia i szkolenia zawodowego, łącznie z symulatorami. Będziecie mogli zobaczyć w dziale nauki i szkolenia, w jaki sposób echokardiografia, czyli podstawowe badanie diagnostyczne, pozwala nam rozpoznać chorobę serca i innych narządów, jak się tego uczyć w sposób bezpieczny. I moi drodzy Państwo, a zatem prośba, każdy z Was, kto przychodzi do seminarium na zajęcia praktyczne do Śląskiego Centrum, przekracza bramy tego szpitala, jest zobowiązany poddać się wszystkim wymaganym restrykcjom. Co to znaczy? Obowiązkowo oświadczenie podpisane, że nie miał kontaktu z pacjentami z COVID-em, że jest zdrowy. Proszę Państwa, jesteście przyszłymi lekarzami. Nie macie Zwracam się do Was jako starszy lekarz, kolega. Nie wolno tego zataić, bo zatajenie groziłoby przeniesieniem COVID-a dla chorych, szczególnie trudnych, to jest chorych po transplantacji. Oni, jeżeli ulegną zakażeniu COVID-em ze względu na immunosupresję, nie mają szans i nie możemy do tego dopuścić. Po drugie, zachowujemy wszystkie wymagania, a więc maski, ręce, rękawiczki, odkażanie rąk, przede wszystkim odległość społeczna. Nas bardzo martwi, jak ktoś nie ma masek. Drodzy Państwo, Śląskie Centrum Wam te maski zapewni. Proszę o tym pamiętać. To jest także duży nasz dodatkowy organizacyjny i finansowy wysiłek, ale szkolenie lekarzy jest bardzo ważne i bardzo potrzebne. I chcę powiedzieć, proszę pamiętać, że gospodarzem oddziałów są w Śląskim Centrum, będą oddziałowe, pielęgniarki. One każdemu z Was mają prawo zwrócić uwagę i do tej zwróconej uwagi trzeba się bezwzględnie dostosować. Innymi słowy, jeżeli ktoś nie będzie przestrzegał tych naszych restrykcji, ograniczeń, będzie niestety wyproszony ze Śląskiego Centrum Zajęć, a tego byśmy nie chcieli robić. Proszę pamiętać, że jeszcze gorszą szkodą, niepowodowaną szkodą byłoby przeniesienie zakażenia. A więc, drodzy przyjaciele, witamy nas w naszych progach Śląskiego Centrum. To jest jak polski Harvard. Śląskie Centrum to jest jak polski Harvard. Ze względu na największy dorobek naukowy, kliniczny, jaki istnieje w instytucjach medycznych, nie tylko na Śląskim Uniwersytecie Medycznym, ale i w Polsce. Dodatkowo z naszej inicjatywy przed laty powstał Cardiomed Silesia. Niesamowita instytucja. Instytucja, którą możecie zwiedzić, do czego zachęcam, gdzie zobaczycie z bliska, jak wyglądają tworzenie nowych technologii w zakresie hodowli tkankowych, w zakresie sal hybrydowych i możliwości eksperymentalnych, które się dzieją. Zobaczycie nowe zagadnienia w zakresie biotechnologii, które otworzą Wam drogi do pasji naukowej, do poszukiwań, do poświęcenia się nauce. Kończąc, drodzy Państwo, w imieniu własnym i współpracowników zapraszam do magicznego miejsca. Śląskie Centrum Chorób Serca, które z dumą reprezentuje i jego ludzie, to takie magiczne miejsce. To jest polski Harvard. Jesteśmy z tego dumni. Mówię to nie w poczuciu próżności, ale dumy. W związku z tym cieszymy się, że będziecie się szkolić z nami. Ale dopóki czas pandemii nie ustanie, pod pewnymi ograniczeniami i restrykcjami. My zrobimy bardzo dużo, ze mną włącznie, żeby Państwu doświadczeniem służyć, dzielić się doświadczeniem, pokazywać, omawiać przypadki, być lepszymi lekarzami. I na koniec.
Specjalnością Śląskiego Centrum jest to, że wysyłamy Państwu przed rozpoczęciem ćwiczeń wytyczne postępowania w najważniejszych chorobach serca, płuc i naczyń, czyli w medycynie. Proszę Państwa, to jest taka nawigacja, jak się poruszać w nieznanej trasie, bo jesteście młodymi lekarzami. Te wytyczne są jak Biblia, ważne i potrzebne. A my będziemy Wam służyć. Jak przestudiujecie z naszą pomocą, będziemy dyskutować z Wami, odpowiadać na Wasze wątpliwości. Kończę zaproszeniem od 1 października. I jeszcze jedno na koniec. 23 października, a więc niedługo, w Zabrzu, w Śląskim Centrum Chorób Serca, w audytorium imienia profesora Religi, z mojej inicjatywy odbędzie się, będziecie mogli uczestniczyć w tym zdalnie. Kolejny raz Zabrzańska Międzynarodowa Konferencja Kardiologiczna, dostępna online. Zainteresowani kardiologią, kardiochirurgią, transplantologią, ale i diabetologią, innymi, diagnostyką obrazową, może każdy z Was korzystać drogą online ze spotkania z najlepszymi ekspertami. To jest najlepsze seminarium na żywo, jakie może być. Kilka dni temu skończyliśmy transmisję na żywo z bardzo silnym udziałem Śląskiego Centrum i ekspertów Śląskiego Centrum w ramach Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego. To wszystko jest dla Państwa dostępne. Korzystajcie z tego maksymalnie. Inwestujcie w siebie, a przede wszystkim zachowajcie bezpieczeństwo i świętą zasadę primum non nocere. Najpierw nie szkodzić. Witam Was serdecznie jako dyrektor i nauczyciel akademicki w polskim Harvardzie. Witam, cieszę się, że będziecie z nami, że dzięki Wam i nam pozycja Śląskiego Uniwersytetu Medycznego będzie rosła, będzie coraz większa, coraz ważniejsza, a Wy będziecie naszymi dobrymi ambasadorami. Avanti amici. Do zobaczenia.